Przyszedł czas na wręczenie uczniom nagród za wysokie wyniki w nauce i wzorowe lub bardzo dobre zachowanie oraz listów gratulacyjnych dla rodziców.
I zapraszam wychowawcę klasy ósmej A, panią Renatę Babską.
Dzień dobry. Ja jednocześnie po wyczytaniu nazwiska ucznia bardzo proszę o podejście również jej rodzica. Świadectwo z czerwonym paskiem, wyróżnienie otrzymują w ósmej A Emilia Dwornik, Lena Gierczewska, Martyna Knet, Liliana Wojewodzic, Mateusz Kapela, Maksymilian Kobielus i Sebastian Sośniecki. Gratulacje. Dziękuję bardzo. Można już wrócić na miejsce.